Pszczoły! I pszczoły będą atakować matkę roju! I hop, to lelwe było! Pu, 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 pu. <laughs> Haha, co się dzieje? Patrzcie na to! Witam wszystkich bardzo serdecznie z Impo i witam was w następnym odcinku z Grounded! Ale nie takim zwykłym odcinku, ponieważ jesteśmy w dość dziwnym miejscu, a jesteśmy na wielkiej arenie w powietrzu. Zbudowałem tą arenę, ponieważ mam dostęp do cheatów w Grounded już teraz i możemy porobić takie fajne rzeczy teraz, na przykład jak pojedynek tysiąca mrówek z masą ryjkowców. Trochę tego za dużo jest. Jak widzicie, wszystko się teleportuje. <laughs> Moja karta graficzna nie wytrzymuje tego, co się tu odwala właśnie teraz. Ryjkowce są zrespawnowane w jednym miejscu, w takim tutaj na środku, w kółku dużym. Jest ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. I one was powoli wychodzą z tego kółka. Nie wiem, co się dzieje, naprawdę co się dzieje. Jak się to uspokoi, to może by dało się coś zobaczyć. Może uda mi się tam rzucić bombą i zobaczymy, co się stanie, jak bomba tam wybuchnie. Nawet nie wiem, czy ta bomba doleciała. Nie, ona chyba tam, chyba tam jest gdzieś. O kurde! Oj, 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 no rzućmy jeszcze dalej, jeszcze jedną. No i że wszystkie ryjkowce tam padną, bo to one robią takie problemy. Patrzcie, pyk, ryjkowce chyba wszystkie padły. No i teraz da się chodzić, teraz da się chodzić. Pogromca mrówek mutacja. Jest wielka walka ryjkowców z mrówkami. Max powiedział hej, no, no siema, siema. Witam, panie mrówko. A bo to był komentarz do ryjkowców. <laughs> Nie chcę kłopotów, mrówko. No ja też bym nie chciał kłopotów z taką ilością mrówek, to akurat bym nie chciał. Ale zobaczymy, kto to wygra, nie? Wiadomo, ryjkowce nie potrafią walczyć, ale <laughs> zobaczymy, jak szybko mrówki sobie poradzą z nimi. Jak, jak widać, część mrówek w ogóle nie jest zainteresowana, a część, część jest zainteresowana. Tam tyle padło stworzeń, że ja nawet nie chcę wiedzieć, ile tam stworzeń padło. Zaraz tam zejdziemy i sprawdzimy. Ale tak, mamy wielką arenę i w ten sposób możemy używać cheatów, powiedzmy, żeby sobie robić fajne pojedynki. I porobimy sobie pojedynki. Zobaczymy, jak niektóre stworzenia walczą z innymi stworzeniami, bo w grze ciężko takie pojedynki czasami odegrać. Zejdźmy tu sobie na dół i zobaczmy, <laughs> jeżeli pozwolą mi przejść, yy, czy ja mogę podnieść te rzeczy tutaj. O kurde, ryjkowiec. Ja pitole, patrzcie, ile tego jest! Kurde, to jest jakiś story rykowców. Ja już mam cały jakiś zapełniony itemami. Co jest? Dobra, wiecie co? Macie jeszcze tego granata. Dobre zabawy. Pum! O, ile padło ich. Mam następne bomby dla was, kumple. Proszę bardzo, bomby dla każdego się znajdą. Pyk! Zjedźcie sobie ile chcecie. <laughs> O kurde, wszystko wybucha. O nie, zrobiłem dziurę w mojej tej, mojej arenie. Następny pojedynek zrobimy na szopie. W miejscu, w którym już wcześniej byłem, gdy bu- bugowałem Grounded na kreatywnym. A przyjdziemy sobie tutaj, ponieważ tej podłogi zniszczyć się nie da. A tamtej mojej podłogi na arenie, na arenie niestety zniszczyć się da. A będziemy teraz robić pojedynek, który może troszkę podłogi zniszczyć. Znaczy troszkę, pewnie dużo. A tutaj wiadomo, wszystko jest nieśmiertelne, dlatego użyjemy sobie tego oto miejsca. Nie mam pojęcia, co zrobiłem, ale Zrespiłem wielką rybę. <laughs> Jak widzicie, jest tu pełno tarczówek i biedronek. Ponieważ chciałem, żeby tarczówki i biedronki sobie walczyły, ale z jakiegoś powodu raz to zadziałało, a teraz to nie działa. Jak tarczówki otruły biedronkę, to biedronki się zdenerwowały, ale wielka ryba tu jest, po prostu wielka ryba. Ja mogę tej ryby zrespić dużo, dużo więcej. Nie wiem, czy to coś zmieni. Chyba nie. Ryba chyba nie może nikogo zabić, oprócz gracza, wydaje mi się, ale ja pitole, dwie pływające w powietrzu ryby. Przed nami wielka armia mrówek versus bombardierzy, tylko muszą najpierw podejść do siebie, a to, że im się to uda, to nie wiem, ale podchodzą, ja do siebie podchodzą, zaraz się naprawdę... Konkretna walka się rozpocznie. O kurde, mrówki zaczynają się denerwować. Zacznie się naprawdę porządna walka. O kurde, co tu się dzieje? Ale w ogóle lagi zaczynają się robić, nie? No, mrówki, mrówki zaczynają zauważyć bombardierów. O kurde, no zaczyna się, zaczyna się wojna. <laughs> Mrówki versus bombardierzy. No normalnie czegoś takiego w grze chyba zobaczyć by się nie dało, a tak to teraz możemy zobaczyć, jak armia mrówek radzi sobie z armią bombardierów, ale to będzie dużo wybuchów i bombardierzy z jakiegoś powodu giną szybko bardzo o tych mrówek. Te mrówki je rozwalają. No zobaczcie, te mrówki je po prostu sobie rozwalają. I wszystko robimy na podejście wielkim, przy dosłownie wejściem w domu. Wyobraźcie sobie, że otwarcie sobie drzwi do waszego ogródka i pod wami armia mrówek nawa nawala się po prostu z bombardierami pod wami. To, to by było coś niesamowitego. Ustawkę robią, <laughs> ustawkę robią po prostu. No, ej, bombardierzy ich pocisnęli. O kurde, bombardierzy ich pozabijali wszystkich. No to ej, bombardierzy ich wszystkich pozabijali praktycznie. Ale, ale jak bombardierzy strzelają, to masa mrówek ginie. Kto wygra ten ostateczny pojedynek? Tamte bombardierzy liczymy, one, one tam niech se chodzą. <laughs> Ale w ogóle patrzcie, ile to ciał jest i wszystkiego, ile tego tu leży. Teraz mamy pojedynek bombardierów z tarczówkami. Tu jest ich strasznie, strasznie dużo. <laughs> Nie widać tego przez ten gaz, ale jest, jest ich tu masa. Ale chyba tarczówki dużych szans nie mają, ponieważ uciekają, tchórze uciekają od bombardierów. O, teraz chyba się wracają. Ten to chyba szefem jest. Kumple, za mną! Idziemy! O, albo się teraz nie widzą w ogóle, oni, oni, się, oni się teraz nie widzą. Olewają się w ogóle, patrzcie, sojusz chyba zrobili. Teraz mi ten sojusz zniszczę. A zniszczymy ten sojusz, spawniąc masę mrówek żołnierzy. <laughs> I robimy następny pojedynek. No ogólnie wam powiem, że raczej te mrówki nie mają szans, jak są tak w jednym miejscu, bo kilka właśnie bomb tak teraz leci i, i to jest koniec. W ogóle śmieszne jest to, gdyby, gdyby było tak, jakby ci bomberzy mogli siebie nawzajem zranić, ale oni nie mogą się to trucizną ranić tymi wybuchami. I tarczówka zaatakowali niechcąco, o kurde, tarczówka, jedziesz ich dobrze! O, ale strzeliła bąka, dobrze, skocz na nie, skocz na nie wszystkich. Aj, nie skoczyła. Tarczówka jakby tak skoczyła na środek i to mogły nawet pozabijać ich wszystkich. O, oni giną, oni giną od trucizny. Teraz może uda nam się zrobić pojedynek pogońców z tarczówkami razem z bombardierami naraz. I chyba się udało to zrobić, nie jestem pewny. Na pewno Zatruwani są wszyscy i bomby na pewno wybuchają, pogońce się na pewno denerwują i wszyscy giną. <laughs> Daj się ten pojedynek mogę robić tarczówki w sobie, bo nawet nie wiem, kto się z kim bije już teraz. To jest totalna po prostu wojna trzech różnych klanów. A nie, niektórzy to mają daleko gdzieś, niektórzy to w ogóle daleko gdzieś mają. Pogońcy poginęli wszyscy. Jop, to praktycznie każdy pogoniec zginął tutaj na tej walce. <laughs> Nie, nie, co się dzieje. Szkoda, że nie mogę po prostu w jakichś ilościach spawnić, bo jedynie jak mogę spawnić mopki, to spawniąc po prostu po kolei nie da się za bardzo w ilości spe- spawnić. I też ogarnąłem, że nie da się zrespić niestety takich fajnych mopków jak na przykład nie, nie, niektóre zakażone, które są, a dokładniej na przykład tego zakażonego pogońca. Nie da się go niestety zrespić. Dlatego te cheaty nie są jakieś super e, zaawansowane. Szkoda, myślę, że będzie można dosłownie wszystko robić w tej grze, ale wiele, wiele fajnych opcji brakuje. A jeżeli was interesowało, jak to jest być na żywopłocie, to oto jesteśmy. E, tak był na żywopłot. Nie wiem, czemu w nim są takie wielkie kwadratowe dziury wszędzie. Ale jesteśmy teraz na żywopłocie, po prostu się do niego teleportowałem. E, Jest coś takiego jak komenda teleport, więc fajnie. Ale ciekawe te dziury, czemu ten żywopłot ma takie dziury? Chyba po to, żeby przypuszczać światło? Nie możemy sobie do jednej z tych dziur wskoczyć po prostu. I jesteśmy tu, gdzie są liny? Yy, nie jestem pewien, gdzie my jesteśmy. A, dobra, już, już wiem, gdzie jesteśmy. Tam widziałem te picie, to już wiem, gdzie jesteśmy w takim razie. Jak już byliśmy w żywopłocie, to pomyślałem sobie, czemu by nie przetestować, jak matka roju yy, poradziłaby sobie z jakimiś innymi przeciwnikami i w ogóle co matka roju zrobi, kiedy nie będzie miała żadnego przeciwnika, ponieważ ja yy, przeciwnikiem nie jestem. Okej, normalnie jestem nietykalny, bo żadne potwory nie chcą się ze mną bić. E, ale matka roju jest najwidoczniej wyjątkiem. Okej, dobra, no jak widzicie, straszna dość matka roju jest. Ale czy matka roju lubi swoje dzieci i swoich pogońców? Czy ma coś do nich, czy może nie ma? Spróbuję mnie zaatakować i... Da, da się niechcący walnąć pogońca? Nie, chyba ci się to nie uda. No dobra, <laughs> ale mamy to naprawdę... E, imprezę, w której raczej być, być nie chciałbym być w tej takiej imprezie tutaj. To by było przewalone trochę, walczyć taki, takie, taką wojnę mieć tutaj, z pogońcami razem też. Ale możemy porespić stink bugów trochę i zobaczyć, co jest w stanie, jak, jak zrobię ich tu kilka. Czy wygrają z Matką Roju? Powiedzmy, że zrobimy ich ogółem dziesięć. Matka Roju zmienia target, już mnie nie bije, tylko bije tarczówki. I nie tylko ona, ale pogońce też te tarczówki atakują. Dobra, to jest około dziesięć tarczówek. Powiedzmy, że to już jest wystarczająco. Zobaczmy, czy Matka Roju sobie poradzi z dziesięcioma tarczówkami. Czy może nie ma żadnych szans z nimi? Ile ona H P już ma? Ona ma połowę H P, ona może naprawdę zginąć. Tarczówki mogą z nią wygrać. Niestety nic nie widać, bo tarczówki <laughs> zasłaniają wszystko swoim dymem z tyłka.
<laughs> I co tu się dzieje? Te malutkie pająki, które wyskakują, no nie pomogą matce roju, bo ta trucizna dobija ich w sekundę. Ja zresztą tak robiłem, jak walczyłem z matką roju, że użyłem łuku i użyłem strzał gazowych na te małe pająki. Ale matka roju sobie jakoś radzi, ma jedną czwartą H P i pokonała wszystkich, ale pogońce poginęły. Okej, czy matka roju już nie bierze mnie jako przeciw... A nie, jednak bierze jako przeciwnika mnie, dobra, znaczy nie, nie mnie, tylko tego, tą tarczówkę jeszcze jedną, lol, ktoś tu jeszcze żyje. Dobra, tylko że matka roju sobie tak świetnie poradziła z tymi tarczówkami. Zaraz damy jej następnego przeciwnika. A dokładniej pszczoły! I pszczoły będą atakować matkę roju! O kurde! Pojedynek pszczół z matką roju. No tych pszczół dużo nie ma, bo to jest jakieś, nie wiem, no sześć, siedem, no siedem ich jest. Zobaczmy, że siedem pszczół da radę z jedną czwartą H P matki roju. Ile ta matka roju? Matka roju ginie! Ona nie ma żadnych szans z pszczołami. W ogóle nie wiem, czemu pszczoły automatycznie zaatakowały matkę roju, nie? One tak automatycznie zaatakowały, nie wiem czemu. I chyba dały, dały stuna matce roju? Zabiły matkę roju. Co jest? I jeszcze teraz wybijają ten... Pająki wybijają inne. Ja nie wiedziałem, że pszczoły nienawidzą pająków. Ej, dobra, pszczoły są kozakami. <laughs> Wiadomo, pająki w tej grze nie, nie, nie są fajne. Nie lubimy pająków w tej grze, tak? Bo krzywda naszego bohatera za każdym razem, kiedy cokolwiek zrobimy. A pszczoły są po naszej stronie i one je gnębią. Tak ma być, dobrze. Walcz tego pająka, walcz tego pogońca gnoja. <laughs> Stuna dali mu, ale to jest śmieszne. Ej, nie, pszczoły są super. Pszczoły wygrały, poradziły sobie z każdym pająkiem tutaj. No i teraz nie są w stanie za bardzo stąd wyjść. Teraz czas na walkę bombardierów z matką roju. I zobaczymy, kto wygra ten pojedynek. Około dziesięć bombardierów na matkę roju. No, matka roju nie jest już taka super, super potężna, gdy chodzi o pojedynki ileś na tylko matkę roju jedną. Już taka potężna nie jest. Ile ona H P ma? Połowę H P już jej zabrali i wszy wszystkie bombardierzy strzelają. No prawie, prawie, prawie wszyscy, prawie wszyscy. <laughs> Ale pojedynek, te, te spuszczające się pająki, które mają pomóc matce roju, ale najwidoczniej nie są w stanie się spuścić do końca, bo chyba bombardier stoi tutaj, dlatego one nie są w stanie zejść na dół, na ziemię, chyba się zbugowały. Ej, ten też się zbugował, on też nie chce zejść w dół z jakiegoś powodu, co jest? Matka roju dostała stuna! Ej, czemu matka roju nie jest w stanie zabić w ogóle żadnego bombardiera? O, pokonała dwóch chyba, dwóch bombardierów pokonała, trzech pokonała. Oj, to tyle. Okej. I... <laughs> nie, nie wiem czemu, ale oni się na części zrobili od razu. I to tyle. Okej, pokonała chyba trzech bombardierów i taką ogółem to nie wiem, dziesięć bombardierów na spokojnie rozwala matkę roju, okej. A teraz wam pokażę, jak ten One Punch Man działa, patrzcie. Pyk! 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 Właśnie w ten sposób. Pum! Teraz czas na Bardzo dziwny pojedynek! Rozwiję matkę roju i matka roju będzie walczyła z masą zakażonych ryjkowców. Te ryjkowce już wybuchają i biją matkę roju dość konkretnie. Zobaczymy, kto ten pojedynek wygra. Czy matka roju przeżyje bombardowanie przez tych ryjkowców? Jak będzie ich za mało, to zaraz ich dorobię więcej. Proszę bardzo, następna tura zakażonych ryjkowców idzie na matkę roju. Nie powiem, wybuchowy pojedynek to jest. <laughs> Te pająk chyba znowu się zbugował. A nie, jednak spadł na dół, dobra. Ryjkowce, rozwalcie matkę roju, ale to będzie wstyd dla matki roju, jak ją rozwalicie. Ile ona ma? Kurde, coś mało jej bijecie, bo wasze wybuchy nie dochodzą do niej. Z jakiegoś powodu wasze wybuchy nie dochodzą do niej. Dobra, to matkę roju zbiorę może sobie. Następna runda zakażonych ryjkowców. Zryty ryjkowiec. <laughs> Dobrze, dobrze, nawalajcie. Nawalajcie matkę roju. I hop, to lelwe było. Pu, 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 pu. <laughs> Haha, co się dzieje? Patrzcie na to. Jo pitole. Ale wybuchów tu jest dużo. Ale to jest kozackie, jak to się fajnie ogląda, serio. A teraz jest ich nawet jeszcze więcej. Aż spadają mi ostre F P S-y. Jak matka roju tylko dojdzie do tej grupy ryjkowców wielkich, to na pewno już zginie. Ile ma H P? Ona ma zero H P, ona ginie już, ona zginie zaraz. Żadnych szans z bandą zakażonych ryjkowców. Żadnych. I rozwalili matkę roju. Tylko nie wiem, co teraz zrobię z tymi ryjkowcami wszystkimi. Przecież w ogóle patrzcie, jak to wybuchło, co tu się dzieje. Czy ryjkowce zaatakują pająka? Chyba nie. Ten pająk średnio może chodzić tutaj. <laughs> Dziwnie się, dziwnie chodzi. Sprawdźmy, czy tarczówka się zdenerwuje na nich. Zabiły bombardiera, czyli jednak nie lubię bombardierów też, okej. A czy te, do tarczówek też coś mają? Dobra. Ten pająk chce stąd uciec, ale nie wie, co zrobić ze sobą. On się mega boi. Pojawiłem też dwie pszczółki, ale pszczółki najwidoczniej nie mają nic przeciwko temu, co tu się dzieje. Chyba ich to za bardzo nie interesuje, one po prostu chcą stąd pójść. Czas na ostatni pojedynek w dzisiejszym odcinku i ten pojedynek to będzie tysiąc mrówko żołnierzy versus matka roju. Zobaczmy, kto zwycięży w tym pojedynku. <laughs> Czy tysiąc mrówko żołnierzy, czy matka roju. Nie jestem pewien, czy oni zdają sobie sprawę, że mają tu dużego przeciwnika. Powoli zaczynają ogarniać, ale jest chyba tak dużo tutaj, że nie rozumieją, co się dzieje. <laughs> Co jest? Wielka mrówka, wielka mrówka! <laughs> Czemu to zgadzasz mrówka, gościu? Jest tu epicki pojedynek. <laughs> To czas mówi wielka mrówka, wielka mrówka. Ja pitole, tego jest chyba, chyba troszkę przesadziłem, wydaje mi się. Bo nawet chodzić się na normalnie, tylko mi wyrzucam mojego, moją postać. Driftuję jak na fala jeść normalnie. Dobra, część mrówek już wie, gdzie jest ich przeciwnik, to na pewno. O kurde, to wygląda o, to wygląda strasznie. A tak w realu jest, nie? Tyle mrówek normalnie w realu jest w jakichś tam mrowiskach i tak dalej, nawet więcej. Wyobraźcie sobie takiego pająka jednego wielkiego, który...
Zestunował wszystkie mrówki! Jo pitole! I teraz ma przewalone, bo wszystkie mrówki chcą solo! No to przesadziłeś, matka roju, przesadziłeś! W sumie przesadziłaś! <laughs> Ale masz teraz wielki problem, ci powiem, bo zdenerwowałeś wszystkie mrówki w twoim leżu. Zobaczymy, czy wygrasz ten pojedynek. Ile masz H P? Jedną czwartą się zabrali. Nie, ona to przegra. Ona praktycznie w ogóle mrówek nie zabiła. Ona to nie ma szans żadnych. W realu pewnie też nie miałaby żadnych szans. Mrówki są przepotężne. Nawet jak walczą z kimś dużo, dużo większym, mogą po prostu go rozwalić ilością swoją. Chociaż mrówki są silne bardzo. Taka matka roju w realu nie miałaby szans z taką ilością mrówek. Żadnych szans. No tylko, że w realu by pewnie już oblezły ją, a tutaj za bardzo nie ma takich mechanik w tej grze, więc po prostu atakują ją atakami. O, giną jakieś mrówki, giną jakieś mrówki. No matka roju stopniowo będzie coraz bardziej denerwować, więc ta walka się może lekko zmienić. W ogóle patrzcie, ci dopingują normalnie. Oni z tyłu zdenerwowani są, widzicie, że oni są zdenerwowani, oni, oni, ale oni chcą walczyć, oni po prostu stoją z tyłu i oglądają. <laughs> Jakie to jest nawalanka, co jest? I właśnie, da się stąd uciec czy nie? Chyba stąd się uciec nie da teraz, tak jest, jest zablokowany, więc uciec nie da. O, niektóre mrówki próbowały wyjść w ogóle, to jeszcze nie wejdą. Mrówki zaczynają walić w jaja matki roju! O kurde! O kurde! Oj, te mrówki się zdenerwowały tak konkretnie, one nawalają w jaja matki roju. Patrzcie, ta matka roju tu przeskoczyła po to, żeby bronić jaj! Ale nie jest w stanie obronić tego, bo jest zbyt dużo wszystkiego. Mrówki obżerają jaja matki roju. <laughs> Zabijają jej potomstwo całe. Matka roju nie wie, co zrobić. Próbuje bronić siebie i swoje jaja naraz, ale nie daje rady. On zdenerwowała się, rozwaliła z dziesięć mrówek naraz. Ja pitole, ale mrówki nie dają się, nie dają się, one dalej nawalają we wszystko, co jest matki roju. Chcą zniszczyć jej wszystkie dzieci i nawet całą ją też naraz. Całe leże jej niszczą. Co to się dzieje? Ale epicki pojedynek całego mrowiska na matkę roju. Matka roju dostała stuna od mrówek. Jakim cudem? Oj, się zdenerwowała i skoczyła <laughs> całym swoim ciężarem na masę mrówek. Broni takiej broni, aż mi kamera idzie do tyłu normalnie z uderzeń jej. Ja pitole, ile tu jest nieżyjących mrówek. Ale nadal jest ich jest, ich jest nadal sporo. Ej, teraz jak patrzę, to to matka roju może nawet wygrać z tymi mrówkami. Ma jednak szansę. Ile ona ma H P już? Ona ma... Ma mniej niż jedną czwartą H P. No to jest naprawdę zacięty pojedynek. Albo mrówki roju, albo matka roju. Nie jest to przesądzone. Jest takie fifty fifty. Każdy stąd może wygrać. Ale pewne to nie jest, kto wygra. O kurde, ale mrówek zginęło naraz. Jo pitole. Nadal walczą. Ale ta matka roju zeżera ich żywcem po prostu. Ale się wnerwiła już tak totalnie. Przez to, że Zabili matkę roju! Zabili matkę roju! Udało się mrówkom, mrówki wygrały. Gdyby było ich trochę mniej, to matka roju mogłaby zwyciężyć, ale nie wygrała. Mrówki zwyciężyły. I teraz mrówki pożrą matkę roju. Takie jest zakończenie tej epickiej walki. Jeżeli chcecie więcej <laughs> tego typu odcinków z Grounded lub macie jakieś ciekawe pomysły, co mogę wam pokazać, napiszcie komentarz, zostawcie lajka i kliknijcie w tego soczystego czerwonego suba, żeby nie przegapić powiadomień o następnych odcinkach z Grounded. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Bye bye!